Witajcie, moi kochani. Dziś nasz wzrok skupimy na bardzo krótkiej księdze proroka, którego każdy z nas doskonale kojarzy. Żył w ósmym wieku przed naszą erą na ziemiach północnego państwa, czyli Izraela. W czasach, no co by tutaj dużo nie mówić, w czasach bardzo burzliwych zarówno dla jego ojczyzny, jak również na całej arenie międzynarodowej tamtego obszaru. Ów prorok doświadczył kilku spektakularnych cudów w swoim życiu, a pochodził z małej miejscowości o nazwie Gat Hefer. Jego tata miał na imię Amittai, a imię tego proroka oznaczało po hebrajsku gołąb. Jonasz. Tak, Jonasz, bo o nim mowa, był swego rodzaju niezwykłym prorokiem, dającym nam wartościową lekcję, jak to jest, kiedy ucieka się przed Bogiem. Dzisiaj, moi kochani, zaczniemy nasze rozważania właśnie z Księgi Jonasza. Tych rozważań będzie, będzie kilka, dwa, być może trzy. Ale dzisiaj rozpoczniemy takim wstępem i zadamy sobie pytanie właśnie, jak to jest, kiedy ucieka się przed Bogiem. Ale o tym za chwilę. Tak naprawdę niewiele wiemy o Jonaszu. Oprócz tego, co sama księga o nim mówi oraz pewna jednozdaniowa wzmianka w Księdze Królewskiej. Dokładnie jest to druga Księga Królewska, czternasty rozdział, dwudziesty piąty werset. Nie wiemy, czy Jonasz miał rodzinę, czy miał dzieci. Nie wiemy, czym się zajmował, jakie miał wykształcenie. Natomiast wiemy, że prorokował w Izraelu za panowania złego króla Jeroboama drugiego. Wiemy również, że był bardzo negatywnie nastawiony do narodu asyryjskiego, które wówczas wiodło hegemonię w tamtejszym terenie. Wiemy również, że sam Bóg powołał go na proroka Pana. Wiemy również, że jak na proroka Bożego nie wykazywał się on zbyt szlachetnym charakterem. Ale zanim przejdziemy do treści samej księgi, aby ją lepiej zrozumieć, potrzebujemy troszkę nakreślić historię tamtego okresu. W ósmym wieku bowiem przed Chrystusem miało miejsce wiele ciekawych rzeczy. Na przykład w Dolinie Gangesu, czyli w dzisiejszych Indiach, Bangladesz, ludy indoirańskie docierają tam i rozpoczynają budowę miejskiej cywilizacji. Bliżej nas, bo w Grecji w roku siedemset siedemdziesiątym szóstym przed Chrystusem mają miejsce pierwsze igrzyska olimpijskie. W tej samej Grecji około roku siedemset pięćdziesiątego przed Chrystusem znany nam Homer pisze swoją słynną Iliadę i Odyseję. Natomiast w roku siedemset pięćdziesiątym trzecim przed Chrystusem zostaje założone miasto Rzym.
Natomiast od około stu pięćdziesięciu lat państwo nowoasyryjskie odradza się, by właśnie w ósmym wieku przed Chrystusem osiągnąć swój szczyt, rozciągając swoje granice na cały obszar Mezopotamii i tak zwanego Żyznego Półksiężyca, sięgając ostatecznie nawet aż po Egipt. Asyryjczycy, o nich czytamy w Biblii niejednokrotnie, byli niezwykle brutalni. Podboje prowadzili w sposób bardzo krwawy, tym bardziej, że ich nadrzędne bóstwo było bogiem wojny. Ich brutalność to takie połączenie Armii Czerwonej z hordami Hunów i wojownikami Dżingis-Chana. Generalnie, kiedy ktoś w Izraelu słyszał słowo Asyryjczycy, i nie tylko w Izraelu oczywiście, to przychodzić mogły im na myśli tylko złe skojarzenia. Izraelici bali się bardzo Asyryjczyków i, jak wiemy z historii, owi Asyryjczycy ostatecznie w roku siedemset dwudziestym drugim przed Chrystusem podbili państwo północne, zdobywając Samarię oraz wyludniając tereny północnego państwa i deportując zamieszkałą tam ludność daleko w głąb spieczonej ziemi dzisiejszego Iraku. I właśnie w takich okolicznościach, w okolicznościach, kiedy państwo asyryjskie wiedzie hegemonię w tamtejszym terenie, w takich okolicznościach Jonasz słyszy słowa zapisane w księdze. I czytamy tam tak. Wstań, mówi Bóg, i udaj się do Niniwy, tego wielkiego miasta, i uprzedź jego mieszkańców, że postanowiłem rozprawić się z ich złem. I tak sobie myślę, że kiedy Jonasz usłyszał te słowa, to tak jakby dzisiaj Pan Bóg powiedział do ciebie: wstań, udaj się do żołnierzy i przywódców państwa ISIS i powiedz im, że postanowiłem rozprawić się z ich złem, które wyrządzają innym. I, i możesz pomyśleć, yy, zaraz, zaraz, czego ty ode mnie, Boże, oczekujesz? Przecież to jest zadanie nie, nie do wykonania, albo po prostu, innymi słowy, misja samobójcza. I wiecie, tak sobie myślę, że o wiele łatwiej jest być Bożym dzieckiem niż Bożym sługą. O wiele łatwiej jest śpiewać Bogu o Bożej miłości, pieśni dla Pana Boga o Bożej miłości, o wierności, łasce, niż wykonywać Bożą wolę. O wiele łatwiej przychodzić na nabożeństwa, niż wchodzić do osobistej komory modlitewnej i odbierać od Pana Jego wolę dla mojego życia. O wiele łatwiej jest być komentatorem kościelnym niż pokornym sługą Kościoła, ponieważ generalnie odpowiedź na Boże powołanie do łatwych nie należy. I o tym doskonale przekonał się Jonasz. Słysząc słowa wstań i idź do Niniwy, Jedyne, co Jonaszowi przyszło na myśl, to niewypełnienie tego zadania. Odpowiedź na Boże powołanie do łatwych nie należy, ponieważ powołanie to zgoda na niepewne. Jonasz nie wiedział, co się z nim stanie. Powołanie to zgoda na krytykę. Jonasz był Izraelitą, a Izraelici pogardzali innymi narodami, tym bardziej Asyryjczykami, i gdyby ktoś dowiedział się o tym, że Jonasz wybiera się do Asyryjczyków, do tych pogan, to pewnie czekałaby Jonasza krytyka. Powołanie to również zgoda na niewygody. Wiecie, Jonasz został wezwany, aby przemierzyć około tysiąc trzysta kilometrów w nieprzyjaznych warunkach. Powołanie to też ciągły trud i przeciwności. Nawet ochrona przed słońcem została mu ostatecznie zabrana, o czym będziemy czytać kiedy indziej. Ale odpowiedź na Boże wezwanie wiąże się z wieczną chwałą, jaką Bóg chce obdarzyć wiernych Mu sługi. I oczywiście, choć powołanie do łatwych nie należy, to jednak jego wartości nie da się zmierzyć ziemskimi miernikami. Dlatego powołanie, choć wymagające, to jest ostatecznie nas gloryfikujące, Bogu chwałę niosące, a innych ludzi ubogacające. Kiedy patrzę w historię Jonasza, to widzę, że jego powołanie wiązało się z ryzykiem, z niepewnością, krytyką, niewygodą, trudem i przeciwnościami. Ale widzę również człowieka, który miał szansę poprzez swoją, swoje posłuszeństwo zyskać wielką chwałę. Ostatecznie oczywiście ją zyskał, ponieważ tak czy owak wykonał Boży wyrok, natomiast do łatwych to nie należało. Natomiast czasami jest tak, że wolimy ucieczkę niż posłuszeństwo. Nasz dzisiejszy bohater wybrał właśnie ucieczkę. Czytamy w trzecim wersecie jego księgi takie słowa. I Jonasz wstał, ale po to, aby uciec do Tarszisz i znaleźć się jak najdalej od Pana. Wyruszył w drogę do Jafy, tam znalazł okręt płynący do Tarszisz, zapłacił za podróż, wszedł na pokład i popłynął z załogą do Tarszisz. Nie, możliwie jak najdalej od Pana. Jeszcze raz posłuchajmy. Możliwie jak najdalej od Pana. I ten zwrot, jak najdalej od Pana, pojawia się tutaj dwukrotnie. Wiecie, czytając te pierwsze trzy wersety Księgi Jonasza widzimy pewną interesującą dynamikę. Dynamikę takiego Bożego polecenia i ludzkiego wykonania. Bóg mówi, idź do Niniwy, czyli idź na wschód. Ale Jonasz idzie na zachód. Bóg wysyła go do pustynnego kraju, ale Jonasz wybiera morze.
Jonasz decyduje się zrobić zupełnie coś innego niż to, co zlecił mu sam Bóg. Poszedł w zupełnie innym kierunku. Kupił bilet, o tym, o czym czytamy, a więc poświęcił swoje środki po to, aby znaleźć się na pogańskim statku. Boży prorok miał plan ucieczki przed Bogiem. Chciał uciec przed zadaniem, które zlecił mu sam Bóg. Nie mam pojęcia, jakie myśli mu mogły przyświecać, ale powinien wiedzieć, że przed Bogiem nie da się uciec. Wydaje się więc, że jego działanie było mało logiczne, prawda? Zanim jednak głośno się zaśmiejemy albo potępimy tego uciekającego proroka, to zadajmy sobie pytanie, czy czasami ja sam nie uciekam przed Bogiem? Czy czasami ja sam nie uciekam przed Bogiem? Albo idźmy dalej. Czy jest coś, o czym wiem, że Bóg ode mnie tego oczekuje, ale wzbraniam się przed tego wykonaniem? Trudne pytania, bardzo trudne, ale myślę, że doskonale i pięknie wpisują się w to przesłanie na samym początku tutaj wynikające z tekstu Księgi Jonasza. Dodatkowej dramaturgii w tym całym opisie nastręcza nam również mało zauważalny fakt. Otóż w wersecie trzecim występuje taki hebrajski czasownik jarat, oznaczający dosłownie schodzić, schodzić. I zapamiętajmy to słowo schodzić. Tam jest napisane Jonasz zszedł. I jest to jedna z takich kluczowych idei pierwszej części tego opowiadania. Jonasz schodził do Jafy, później schodził z lądu na statek, później schodził pod pokład, gdzie zasnął w głęboki sen. W końcu, można by powiedzieć, zszedł pod taflę morza, tak? I znalazł się w brzuchu ryby. I kiedy modli się, to tam używa takiego też ciekawego słowa, kiedy mówi, mówi o zejściu do korzeni gór, czyli na samo dno. I wiecie, to pokazuje, że uciec, ucieczka Jonasza nie jest przemieszczeniem się w inne miejsce, ale powolnym upadkiem proroka oraz nieuniknionym oddaleniem się od Pana. Prawda więc jest taka, że nasza niezgoda na Bożą wolę oddala nas od Pana. I to jest bardzo ważna myśl, którą bardzo chciałbym, byśmy zapamiętali. Nasza niezgoda na Bożą wolę w naszym życiu po prostu nas od Pana oddala. Ponieważ jesteśmy nieposłuszni, a nieposłuszeństwo do Boga niestety nie przybliża, prawda?
Wyobraź sobie, że listonosz przynosi ci list. Jest to polecenie, abyś przybył na spotkanie w wyznaczonym czasie i miejscu. Co zrobisz? Założę się, że twoja reakcja będzie zależeć od tego, kto podpisał się pod listem. Jeśli to był ktoś, kogo nie znasz, najprawdopodobniej list zignorujesz. Jeżeli zaś to był ktoś, z kim się liczysz, to wykonasz to polecenie. A więc dalej okazuje się również, że nasza odpowiedź na Boże wezwanie jest w dużej mierze uzależniona od naszego poziomu zaufania do Niego. Jeszcze raz to powtórzę. Nasza odpowiedź na Boże wezwanie jest w dużej mierze uzależniona od naszego poziomu zaufania do Niego. Jeśli nie znamy Boga dostatecznie dobrze, to możemy mieć problem z zaufaniem Jemu. Jeśli nie znamy Boga dostatecznie dobrze, to możemy mieć problem ze zgodzeniem się na Jego wezwanie, wolę czy plan na życie. Jeżeli nie znamy Boga dostatecznie dobrze, to nigdy nie będziemy, że tak powiem, bohaterami w zaufaniu. Wracając do Księgi Jonasza, widzimy, że Jonasz chciał uciec, możliwie jak najdalej od Pana. Jak przekonamy się następnym razem, za swój wybór musiał zmierzyć się z traumatycznymi doświadczeniami, które zapamiętał, niewątpliwie zapamiętał na całe swoje życie. Ale dzisiaj kończymy to krótkie rozważanie i chciałbym zaproponować trzy końcowe lekcje. Pierwsza z nich brzmi tak. Boże wezwanie do, i do służby powołanie do łatwych nie należą. O nie. Niejednokrotnie wymaga to wiele wysiłku, bólu, łez, odwagi, środków. Niejednokrotnie napotkać można wiele przeciwności i wątpliwości. Naprawdę, tak jest. Jestem pastorem, służę Panu Bogu od wielu lat i wiem, że odpowiedź na Boże wezwanie do łatwych nie należą. Nagrodą jednak za posłuszeństwo i wytrwałość jest możliwość oglądania Boga w działaniu tu i teraz, a w przyszłości doświadczenie chwały, o której każdy nie śmiałby nawet pomarzyć. A więc pomimo tego, że odpowiedź na Boże wezwanie do łatwych nie należą, to kiedy już odpowiemy i okażemy się być posłuszni oraz wytrwamy w tym Bożym planie dla naszego życia i służby, to wówczas spotka nas coś, o czym w zasadzie mogliśmy tylko pomarzyć.
Druga lekcja, która, którą chciałbym nas dzisiaj zostawić, jest taka. Ucieczka przed Bogiem i Jego wezwaniem jest kusząca i wydawać by się mogło, że może się udać. Jednak w ostateczności postawa ucieczki przyniesie zawsze tylko przeciwności i nieszczęście. Nie warto zatem uciekać, ponieważ na tej drodze nie czeka nas nic dobrego, tym bardziej, że oddalamy się od źródła dobra, czyli samego Boga. I w przypadku Jonasza widać to doskonale, o czym no tutaj przedstawiają nam te wersety i o czym będziemy również czytać następnym razem, że oddala się od Bożego głosu, który usłyszał w swojej miejscowości, idzie, schodzi, w zasadzie schodzi ku Morzu Śródziemnemu, wchodzi na statek, wchodzi pod pokład, później wchodzi, czy znajduje się pod taflą wody, by w końcu ostatecznie zejść do brzucha ryby, mówiąc takim obrazowym słownictwem. W ostateczności ucieczka przyniesie zawsze tylko przeciwności i nieszczęście, więc nie warto uciekać przed Bogiem. No i trzecia lekcja, którą wam zostawiam, jest taka, iż pozytywna odpowiedź na Boże przynaglenie zawsze wiąże się z ufnością, która jest wynikiem naszego poznania Boga. I im bardziej Go znamy, tym mocniej Mu ufamy. Poznawajmy Go zatem coraz bardziej, a łatwiej nam będzie Go słuchać. I moi kochani, ja spotkałem się już niejednokrotnie z taką postawą y, zwątpienia y, i nieufności w stosunku do tego, jak Bóg się zachowa, kiedy ja odpowiem na Boże powołanie. Natomiast te myśli wiążą się w dużej mierze z naszym brakiem poznania Boga jako tego, który objawił się w Piśmie Świętym. Bo jeżeli Pan Bóg nas powołuje, to zapewnia nam swoje błogosławieństwo, choć nie zawsze ono wygląda tak, jakbyśmy my sobie to wyobrazili. Ale zawsze Bóg jest przy nas. A jak On jest przy nas, to nawet kiedy znajdziemy się w statku, a dookoła nas burza będzie szalała, to możemy mieć pewność, że jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy w Jego rękach. Dlatego, moi drodzy, poznawajmy Boga, a wtedy łatwiej będzie nam Jemu ufać. I niech te trzy lekcje towarzyszą nam przez najbliższe dni i miejmy dobry, dobre rozważania na temat Księgi Jonasza, a już następnym razem podzielę się z wami kolejnymi przemyśleniami, kolejnymi, kolejną inspiracją wynikającą z dalszej części Księgi Jonasza. Tymczasem Bożej opieki, do usłyszenia następnym razem. Z Bogiem. Pa, pa.